Cześć, witam Was ponownie. Dziś zapraszam na ulubieńców kosmetycznych września. Mam parę ciekawych produktów do pokazania, trochę powiedzmy nowości w mojej kosmetyczce przynajmniej, więc mam nadzieję, że może Was czymś zainteresuje. Zacznę może od pielęgnacji i od urządzenia, o którym nagrałam oddzielny film. Jest to P M D i powiem Wam, że jak w recenzji mówiłam, że używam go dosyć rzadko, ponieważ moja skóra na niego, na, ten, na to urządzenie średnio reaguje, nie zawsze działa dobrze. Tak po recenzji zaczęłam go używać raz w tygodniu. Zużywam te wszystkie niebieskie końcówki, które są przeznaczone do skóry wrażliwej i nawet zaryzykowałam użycie końcówki zielonej i jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak moja skóra wygląda. Naprawdę już dawno nie miałam tak gładkiej, tak równej cery i jestem przekonana, że to zasługa właśnie tego produktu. Używam go teraz, tak jak powiedziałam, co tydzień i chyba nic innego nie wpłynęło na moją skórę aż tak dobrze. Pory są mniej widoczne, skóra generalnie jest bardzo dobrze złuszczona i jakby em, wyrównana, jej em, struktura jest, jest bardzo dobra. Może nie pomaga e, w stu procentach na różnego rodzaju wypryski, ale to myślę, że zależy od tego, co jest przyczyną tych wyprysków. Ale no myślę, że mam ich mniej. Aktualnie nie mam niczego na twarzy, żadnych nieprzyjaciół, więc myślę, że to jest też zasługa tego urządzenia. Polubiłam je aż tak, że zamówiłam dodatkowe końcówki. Zamówiłam niebieskie, ponieważ nie byłam pewna, czy zielona się u mnie sprawdzi, ale myślę, że może przy kolejnym zamówieniu być może zamówię mieszankę niebieskich i zielonych. Podlinkuję Wam na dole film, o którym mówiłam o tym urządzeniu więcej, ale jestem naprawdę w tym miesiącu i w ostatnich sześciu tygodniach zauważyłam naprawdę duże zmiany właśnie w wyglądzie mojej skóry dzięki temu produktowi. Bardzo dobrze sprawdza się u mnie także produkt z firmy Antipodes, kolejny produkt z firmy Antipodes, jest to Hosanna H dwa O Intensive Skin Plumping Serum. Więc to jest serum nawilżające, a także lekko jakby, mm, może nie naciągające, ale sprawiające, że skóra będzie wyglądała bardziej jędrna, więc powiedzmy ujędrniające. To jest serum na bazie wody, więc jest idealny na dzień, tak właśnie go używam. Aplikuję powiedzmy około trzech kropli na, na dłoń, rozcieram między palcami i wklepuję na twarz rano właśnie, przed wykonaniem makijażu, przed nałożeniem kremu nawilżającego. I rzeczywiście jest to produkt, który lekko skórę ujędrnia. To nie jest taki właśnie efekt może liftingu, takie naciągnięcie, ale jest to wyczuwalne. Coś jakby czujemy, że skóra jest taka jakby bardziej jędrna i bardziej napięta chwilę po użyciu tego kosmetyku.
I również wydaje mi się, że działa bardzo dobrze, wspomaga moje kremy nawilżające na dzień i sprawia, że makijaż się lepiej utrzymuje, a przy okazji jest właśnie bardzo lekkie to serum i nie jakby przeciwdziała temu, co nałożymy później, więc nie tworzy jakiejś takiej bardzo oleistej warstwy, bardzo szybko się wchłania i pozostawia skórę taką bardzo przyjemną w dotyku po jego użyciu, więc kolejny dobry produkt z Antipodes. Jeżeli chodzi o składniki, na pierwszym miejscu mam tutaj jakiś wyciąg z lawendy, destylat lawendowy, więc to może być składnik problematyczny, na przykład na stronie Paula's Choice zawsze produkty, które mają w składzie na przykład olej lawendowy, są uznawane za produkty, które niekoniecznie są dobre dla skór wrażliwych, ponieważ podobno ten składnik może powodować jakieś tam reakcje alergiczne. U mnie tego nie ma, nie jest to w ogóle wyczuwalny ten nawet zapach lawendy. Moim zdaniem ten produkt pachnie bardziej mm, taki zapach różany, powiedziałabym. Mm, tak, dokładnie, mi to pachnie różami, mimo że nie ma tego w składzie. Mamy tutaj też w składzie oczywiście wodę, ten wyciąg z winogron Vinanza, który jest właśnie takim składnikiem typowym dla produktów Antipodes. Dużo fajnych składników, dlatego jest to produkt, który jest naturalny w stu procentach i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach organiczny, więc polecam kolejny dobry produkt z firmy Antipodes, który na moją skórę działa doskonale. I teraz przejdziemy do makijażu. Do łask w tym miesiącu wrócił Beauty Blender. Jest dosyć duży, bo go dzisiaj użyłam, potem go jeszcze przemyłam. Muszę kupić nowy, ponieważ ten ma już trochę odbarwień, więc już długo nie pociągnie, więc tak się przymierzam do zakupu kolejnego. Czekam na jakąś dobrą promocję. Jakoś tak oglądam te filmy Tati i ona zawsze używa Beauty Blendera przy robieniu makijażu i ten, ta jej twarz wygląda doskonale, makijaż utrzymuje się na niej rewelacyjnie, wygląda rewelacyjnie, więc postanowiłam, że a może dam mu szansę, spróbuję, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem naprawdę zachwycona ponownie efektem, jaki daje. Jak dobrze sprawia, że makijaż się dobrze ze skórą stapia, że daje taki właśnie bardzo dobry, naturalny efekt. Używam go najczęściej z moim kremem C C z firmy It Cosmetics. Także użyłam go kilka razy z M A C Face and Body. Dziś użyłam go z takim podkładem w kremie z firmy Mehron. Jedyny podkład, który nie wygląda dobrze nawet przy użyciu Beauty Blendera, jest to Armani Luminous Silk. On na mnie wygląda tragicznie, niezależnie od tego, jak go użyję. Ale generalnie Beauty Blender jest moim ulubieńcem i chyba pozostanie ulubieńcem przez najbliższych parę miesięcy, bo naprawdę wydaje mi się, że Ten sposób aplikacji sprawia, że makijaż utrzymuje się dłużej w dobrym stanie, że wygląda bardziej naturalnie i też, że wydaje się, że mamy go mniej, jest jakby mniej widoczny na twarzy, więc bardzo dobry produkt. Pozostajemy przy makijażu twarzy. W tym miesiącu w zasadzie za każdym razem, jak nakładałam makijaż, używałam tego rozświetlacza. Jest to Cindy Lou Manizer z firmy The Balm. Jest to jeden z ich nowszych rozświetlaczy i on ma taki troszeczkę bardziej um, wyrazisty, powiedziałabym, odcień. To nie jest taki typowy rozświetlacz w kolorze szampana czy w kolorze delikatnego złota. On ma troszeczkę takich tonów różowych również w sobie. Nie wiem, czy będzie to widać, jak pokażę Wam tak na, na palcu. Na środkowym. Bardzo kulturalnie <laughs> mam swatcha. I powiem Wam, że wygląda na mojej karnacji, na mojej twarzy idealnie. Jestem zachwycona, jak współgra i na przykład tylko bronzerem, kiedy mogę go nałożyć troszkę niżej, jako powiedzmy taki delikatny róż również, czy jak użyję go na szczytach kości policzkowych z różnymi innymi różami, których używam. Dziś też go mam na policzkach. Może na filmie ten efekt nie będzie bardzo widoczny, ale na żywo jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektu. Nie jest to taki rozświetlacz, który po prostu zostawia jakieś tam drobinki brokatowe. On bardziej taką ładną taflę na skórze tworzy. Mimo że wiadomo, że w pełnym słońcu zawsze będą widoczne jakieś tam małe drobinki. Tutaj w każdym rozświetlaczu, chyba że jest to rozświetlacz może w kremie, wtedy nie będzie to widoczne. Natomiast jestem bardzo zadowolona i z koloru, i z wyglądu na mojej cerze, i z tego, jak długo się utrzymuje, więc myślę, że mogę tego Wam polecić. Jeżeli macie szczególnie takie cieplejsze karnacje, bo do jaśniejszych i do chłodniejszych być może będzie to produkt za ciemny, ale wtedy możecie go używać jako takiego właśnie rozświetlającego różu. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, w tym miesiącu najczęściej używałam palety z firmy NARS. Jest to paleta And God Created a Woman, wersja numer dwa, ponieważ oni mieli też taką paletę w zeszłym roku, taki zestaw. I w zestawie jeszcze była baza pod cienie oraz pędzel, który nie wiem, czy będę używać, wydaje mi się troszeczkę niepotrzebny. Ten kształt, który ma, nie jest akurat idealny dla mnie, nie widzę do niego zastosowania, ale paleta jest rewelacyjna. To jest moja pierwsza paleta cieni z Narsa, w ogóle pierwsza styczność z cieniami Narsa i jestem bardzo zadowolona. Dzisiaj mam też na sobie dwa odcienie. Mam odcień ten najjaśniejszy tutaj i ten środkowy w załamaniu powieki i w zewnętrznym kąciku. Oprócz tego często łączyłam także te dwa kolory z którymś z tych tutaj, albo z tym brązem takim średnim, albo z tym bardzo ciemnym brązem, który wygląda prawie jak czarny. Jest to fajny zestaw cieni podróżny, ponieważ nie jest duży, jest bardzo kompaktowy, po prostu wielkości powiedzmy środka mojej, mojej dłoni tutaj. I kolory są dosyć uniwersalne, dosyć em, powiedzmy dobrze zróżnicowane, ponieważ mamy tutaj odcienie bardziej perłowe, te dwa tutaj, a także odcienie matowe. Tutaj mamy odcień, ten jest całkowicie matowy oraz ten tutaj Coconut Grove jest całkowicie matowy, a te dwa odcienie tutaj mają też delikatne drobinki. Jedynie czego mi tutaj brakuje, to dobrego matowego cienia rozświetlającego. Zastąpiłabym może któryś z tych, na przykład ten czarny, bo ja czarnego bardzo rzadko cienia używam, więc zastąpiłabym ten kolor jakimś jeszcze może matowym cieniem rozświetlającym, wtedy ta paleta byłaby dla mnie idealnym zestawem podróżnym cieni. Ale mimo wszystko, jeżeli macie okazję, macie ochotę spróbować cieni z Narsa, to myślę, że to jest dobry sposób, ponieważ dostajemy całkiem dobry zestaw i możemy wypróbować kilka różnych konsystencji, kilka różnych wykończeń, więc na pewno będę go używała w kolejnych miesiącach również. I na koniec przejdziemy jeszcze do makijażu ust. W tym miesiącu królowały mnie produkty w postaci kredek takich jumbo, powiedzmy. Nie konturówek, ale takich kredek, które stosujemy jako powiedzmy szminki czy szminkobłyszczyk. Więc ta konsystencja i ta wersja produktu jakoś do mnie przemawiała. To pokażę Wam trzy. To jest Neutrogena i to jest Moisture Smooth Color Stick w odcieniu dwadzieścia Fresh Papaya. One są niedostępne w Australii, niestety ja je kupiłam, kupiłam go w zeszłym roku w Stanach. I to jest taki bardzo ładny odcień, neutralny, taki właśnie brzoskwiniowo-koralowy. Tutaj nie wiem, czy go zobaczycie. Bardzo dobrze wygląda na co dzień. Ma troszeczkę drobinek, ale nie są jakieś takie bardzo wyraziste, raczej dają efekt rozświetlenia i takiego pełniejszego wyglądu naszym ustom. Drugi produkt jest to kredka z firmy Revlon, to jest Just Bitten Kissable Lip Stain w odcieniu zero zero jeden Honey Douce. To jest troszeczkę bardziej wpadający w róż odcień, ten poniżej tutaj. I ten pokazywałam Wam także w moim filmie Nudziaki. Ja go stosuję właśnie jako taki produkt moje usta, tylko lepsze, bo jest w podobnej tonacji właśnie jak moje usta. I kolejny produkt jest to kredka z firmy E L F, to jest Matte Lip Color i to jest odcień, który Wam pokazuję, jest to odcień Coral. Mam także trzy, dwa inne odcienie. Myślę, że nagram o nich także oddzielny film w najbliższym czasie, więc jeżeli Was interesuje, to y, możecie czekać z cierpliwością na tą produkcję. I to jest odcień, no też koralowy, bardziej powiedziałabym, że brzoskwiniowy, o wykończeniu całkowicie matowym. To jest ten odcień na samym dole. Jedyna uwaga do tego produktu, on wymaga doskonale wypielęgnowanych ust, bo jak każdy produkt matowy podkreśli wszelkie wysuszone skórki, wszelkie niedoskonałości, przesuszenie na ustach, więc on wymaga ust, które są złuszczone odpowiednio i nawilżone. Poleciłabym jakiś taki delikatny, lekki balsam pod te kosmetyki, ale generalnie jako taki produkt na dzień jest moim zdaniem doskonały i wiem, że Wam też efekt się spodoba na moich ustach, bo miałam go w jednym z ostatnich filmików i kilka z Was właśnie zapytało, co to jest za produkt, który mam na ustach, więc tyle w moim filmie dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że może parę rzeczy Wam tutaj podsunęłam, że może spowoduje jakieś tam zakupy w Waszym wykonaniu. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione produkty w tym miesiącu lub jeżeli miałyście okazję używać któregoś z tych, o których mówiłam dzisiaj. A ja tymczasem już się z Wami żegnam i zapraszam Was na kolejny film już niedługo.